Kwalifikacje wygrane to chyba dodaje motywacji.
No tak, dobry skok w kwalifikacjach. Jestem zadowolony, w sumie nie ma się co podniecać za bardzo i napalać, ale zawody są wieczorem, ale trzeba robić swoje i skakać dalej.
Voilà, il faudra compter sur lui, Andreas Wank.
Jak oceniasz tutaj warunki w tych kwalifikacjach?
Il est déjà monté sur le podium ici en Coupe
Sprawiedliwe, równe?
Myślę, że warunki nie były jakieś takie, nie wiem, jakoś tak strasznie nie wypaczałem.
du Monde. Il connaît parfaitement ce tremplin, bonne distance pour l'Allemand.
Nigdy nie jest tak do końca, żeby było sprawiedliwie. Na pewno też dzisiaj tak nie było, żeby wszyscy mieli jednakowo, były pewnie większe plusy, większe minusy, ale no takie są skoki, trzeba skakać.
Taku Takoshi a fait l'impasse tout à l'heure lors du saut d'essai. On n'a pas de valeur. Non, c'est pas Taku Takoshi, c'est Roman Koudelka, le dossard 63 au départ.
Odpuściłeś sobie poranny trening, uważasz, że to dobra decyzja?
Znaczy się, to była decyzja trenerów.
Taku Takoshi fait l'impasse de ce saut de qualification.
Wczoraj wieczór dostaliśmy taką informację.
Roman Koudelka a sauté 101 mètres tout à l'heure.
Do tego zastosowaliśmy się, chyba pomogło.
Ce sera mieux avec 101 mètres, beaucoup mieux.
Wieczorem z reguły są tu inne warunki, bardziej wieje w plecy.
On dépasse très légèrement la ligne rouge des 120 mètres.
Czy to tobie przeszkadza, czy na przykład dobrze skaczesz właśnie przy tylnym wietrze?
Znaczy się, ja tutaj raczej wieczorem nie skakałem nigdy, z tego co mówi trener i co mówią chłopcy, tak tutaj jest. No ale co, nie ma się co zrażać, tylko trzeba wykonywać swoje zadania i robić swoje i skakać.
Voilà, on a vu la grosse impulsion de Roman Koudelka.
Wszyscy będą mieli pewnie tak samo.
Un V un peu asymétrique.
Wy nigdy o miejscach nie mówicie, ale masz jakieś takie wymarzone, powiedzmy, lokatę, jeśli chodzi o konkurs, coś, co by cię naprawdę satysfakcjonowało?
Le ski gauche qui est un peu plus écarté que le ski droit, un peu sur la tranche. Il pourrait remettre les skis un petit peu plus à plat. Allez, on passe au dernier concurrent, parce qu'il y a beaucoup d'impasses dans ces 10 meilleurs du monde.
Wymarzone dla mnie jest to, żeby trafić w próg, utrzymać głowę wysoko i odlecieć daleko.
Dzięki i powodzenia.